Nie?
Szar?
No, na P S nagrywam, nie? No. Ja dzisiaj prawie w ogóle nie grałem, nie? To jest to.
No.
Coś tam grałem, no ale...
A spadł? Padł pan?
No. No. Aha!
Tak! Nie, dobra.
Wiesz, no mówię ci, ze mną jest ciężko wygrać.
Wtedy jest ciężko.
No, mówię ci, ciężko jest ze mną. O kurde, nie. O kurde.
Pamiętaj, coś, coś, moc M K siedem.
No, no.
Moja mama mi to skręci dobrze, dobrze kołowrotkiem.
<laughs> O kurde, no, się boję twojej mamy.
Więc bój się.
Z kołowrotkiem nawalonej.
No. O. Jak? Kurde!
Hm.
Kurde, serio trudno z tobą wygrać.
Co?
Sąsiad, sąsiad robi remont.
O kurde, no o kurde.
U mnie.
Ajajaj.
Słyszysz?
No słyszę, słyszę, o kurde. Ajaj.
Wiertarą kręci.
<laughs> O kurde. To nie, to będzie wiertarą ci kręci przez dwie godziny.
No, no przez dwie godziny mi kręci.
O kurde, no to. Przewalone. Nie.
Kurde.
A, dobrze. Co żyje?
Dobrze, Brek. Gdzie ty jesteś, Brek?
Gdzie?
Brek! Nie ciebie, Brek!
O. O.
Nie, no ja! Też się rozpłaczę. Kurde, no. Czekaj, muszę zamknąć, zamknąć muszę, walnąć przez ścianę, by się uspokoił.
<laughs> Dawaj, da, dawaj od razu, kurde, w telewizor. <laughs> Nie no, żartuję. Oh no. No. Dobrze było.
Walnąć. Kurde, ile muszę zamknąć okno i drzwi, żeby...
Żeby się re, żeby się móc rage'ować, no.
Co? Potem ten sąsiad taki powalony.
<laughs> No. W sobotę, re, w sobotę, kurde, robi, nie wiem.
Nie wiem, skąd...
Dziwny jakiś.
Kurde, Ronaldo, nie mogę budować. No, pierdziele. Budować się nie da. Fortnite button
Halo, panie, pobudz, tu jestem.
No nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Chodź tu. <laughs> Jest.
No laga, no nie da się nie, nie da się widzieć z tymi lagami, no kurde.
Weszedł kilofik. Idealny kilof.
Zaraz zmieniam nick, zaraz zmieniam nick na Ignacy the Noob.
<laughs> No, no chyba. No.
Kurde, no, ja, ja już nie mam internetu, no. Ja mam internet z plusa.
No ja też, ja też mam internet z niczego, a i mi działa. Ja też mam swo- O kurde, nie, nie.
Pierwszy raz wygrałem.
Wow, brawo, pierwsza wygrana.
Niewiarygodne. O, ja się cieszę. O, mega.
Aha.
Jest mega teraz.
Macie się cieszyć, pierwsza wygrana.
O, mega. No, aha, idę, idę, idę. O kurde, pięć do jednego. <laughs> Jej, pięć do jednego. O kurde. Fortnite Battle Pass.
Czekaj, bo laga miałem. Laga miałem, czekaj. Dobra, już nie. Laga miałem. O kurde, nie. Nie spam.
M K. Nie, nie, muszę wpadnąć.
Nie spam, nie spam, proszę cię.
Muszę.
Nie spam.
Muszę, muszę, muszę. A nie no, nie kręci mi, pies mi kręci kołowrotkiem i się mnie cofa. W rozwoju mnie cofa.
Kręć, kręć, niech ci kręci kołowrotkiem mocniej, niech ci kręci.
Nie, w rozwoju cofa.
No, w tym może też.
<laughs> Nie no, zostaw mnie, zostaw mnie, no zero dwadzieścia H P. No nie, no nie, no nie, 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 nie.
Serio nie masz dwadzieścia. I co skamujesz? I co skamujesz? I co skamujesz, że masz dwadzieścia? Co? I co skamujesz?
Nie umiem trafić, no. Nie, nie umiem trafić, muszę, ja muszę, czekaj, muszę walnąć pada. Czekaj. Dobra, teraz zadziała.
Chcesz do tych dwudziestu? Na pewno. <laughs>
Może w router muszę walnąć. A nie! Szybciej. Szybciej mi działa teraz.
O!
A jednak nie, jednak nie działa mi szybciej. Tak! Ja no ja to nie gram to grę. O kurde no. Nie no, nie gram.
E kurde. Co?
Przerzucę, przerzucę się na Brawl Stars za chwilę.
No nie no, bez przesady. Już na Brawl Stars, co ty?
Czemu ja, a wolę bez budowania spróbuj ze mną wygrać.
Jak bez budowania?
No bez budowania.
Czemu?
Nie wiem.
No to dobra, no to co za problem? Patrz, bez budowania, okej.
Oj, sorry, wybudowałem ściankę, ściankę wybudowałem przypadkowo.
Nie to prawo w dół. Ja nie umiem, nie umiem strzelać.
Odru... Odruchowo.
Ja miałem, ja miałem trzy H P miałem.
No.
Czekaj, muszę się wysłowić, bo nie umiem się wysłowić.
No. No.
osiem do jednego, ale dobry wynik.
No dobry, dobry, wiem. Sprawiedliwy.
Już ja będę postawiony w boksie cały czas.
Nie no, nie kam w boksie. Nie, proszę. Nie kam w boksie.
Mam zero pingu po prostu.
Ta.
<laughs> No mam zero pingu.
O.
Zero pingu.
Zobaczyć, ma zero pingu, no.
Kurde.
O kur... O kurde, ma...
Mam taki...
A i co? Nie ma zero pingu. O kurde, nie!
T G L! T G L! Przegrałeś to!
Ja pierdzielę. O, przegrałem, wiem.
To przegrałeś.
O, stary wbił, o kurde. <laughs> A, stary wbił. A, problemy. Problemy, stary wbił. Stary wbił na, na rejon. Problemy, bo stary wbił. O. O kurde, nie, bo mnie zabijesz. Na pingu mnie zabijesz, kolego. Się tak nie bawię. Gdzie się leczymy? Ty. I ostateczna bomba w łeb. A, stary ci wbił na rejon? Czy co? Kolego. O, się wybudował. O kurde, nie, nie, nie.
<laughs> Samą pompą. X D. To jest sama pompa. Nawet nie musiałem, nawet nie musiałem M-ki wyciągać.
Kurde. No też mnie odlaguje.
Co?
O kurde. Tyle mi się schody zepsuły. Muszę schody poprawić. O, o, działają mi. O, i teraz mi odlagował, niewiarygodny.
O, stary chyba zaczął kręcić.
Siema.
Stary chyba kołowrotkiem. O kurde, stary kołowrotkiem zaczął kręcić. O kurde. A mi telefon spadł. O kurde.
No, no właśnie. No, zaczął koło kołowrotkiem kręcić.
Stary przy... Stary przyszedł i kurde kołowrotkiem zaczął kręcić.
<laughs>
I teraz masz lepszy internet.
No. A serio.
No właśnie. No. Kurde, widzę.
To dobrze.
Przyszedł ci pomógł kręcić kołowrotkiem.
Po, po, pomógł masce kręcić kołowrotkiem.
<laughs> Chodź tu. O kurde, no nie, nie, nie.
No wiem. Kręci kołowrotkiem dużo. Dobrze. O.
A właśnie widzę, widzę jak kręci, kurde. Widzę jak teraz ci wszyscy... Nie.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem jaka gra jeszcze, powiem ci.
Jest.
O, ale trzy do jedenastu. Mm, mhm.
No. Jeszcze możesz to wygrać, nie?
Nie mam szans na... Nie, nie ma szans.
No jak nie masz szans? Jeszcze możesz, jeszcze możesz to wygrać, no co ty?
Kurde no. Ała, lagi. Prze- Przestali kręcić kołowrotkiem.
A. U mnie mam, ja u mnie mam maszynę do kręcenia kołowrotkiem, dlatego mam taki dobry internet. Żyjesz?
Nie.
Nie? No właśnie widzę.
No, ja nie wiem, jak ja żyję, naprawdę. No, <laughs> widzisz to? Widzisz to?
Co jest? No widzę.
A kurde, nie żyję. No, ja nie no. O.
O kurde, no co ty, co ty? Ale ja ci nie biłem, jak miałeś lagi.
Dawaj no, chodź. No nie umiem.
Gdzie kilofem machasz w powietrzu?
Zniszczyć nie umiem. Nie wiem. Jak?
Kurde, jak ja to mam trafić, jak to się tepa? O dobra, trafiłem.
Ja mam lagi.
Pomogę ci, pomogłem ci.
Ja nie tepam się. Ja się tepam.
Pomogłem ci. Teraz możesz, teraz możesz...
Kurde, wiesz co, a można się poddać?
Co?
Co, chcesz się poddać? Możesz, no.
Można się poddać? <laughs>
Możesz, no. Chcesz? Chcesz się poddać?
Dobra. To ostatnią rundę.
Tak? No dobra.
Ostatnią rundę dawaj.
Dobra.
A, a ty oddajesz subskrypcję?
Co?
Dajesz subskrypcję?
Nie. Gdzie? O kurde, zginę. Nie. He. Dobra.
Dajesz, dajesz subskrypcję za darmo?
Co, no czemu? No mogę dać, no. To...